Nowy szlak pieszo-rowerowy historycznym traktem kaliskim o długości około 5 km realizowany jest na terenie dwóch gmin, Wielunia i Wierzchlasa.
Inwestorem i głównym beneficjentem jest gmina Wierzchlas, ale 2/3 długości tego szlaku zlokalizowane jest na terenie gminy Wieluń. Gmina Wieluń tutaj zarówno partycypowała w kosztach złożenia wniosku, w kosztach sporządzenia dokumentacji, jak i teraz partycypuje w kosztach złożenia, wykonania robót budowlanych. Zakres tych robót to jest właśnie budowa około 3-metrowej szerokości jezdni dedykowanej rowerzystom i pieszym o nawierzchni bitumicznej i zaczyna się ten szlak w rejonie ulicy Wrzosowej, to jest taka odnoga na granicy Wielunia z Widoradzem, ona jest właściwie w Rudzie położona, ale przy ulicy POW, to jest odnoga od ulicy POW, zaczyna się w tym miejscu, biegnie w stronę torów kolejowych, nie dociera do nich, ale skręca w lewą stronę i biegnie w stronę już prostą linią w stronę Wierzchlasa, ulicą Aleją Kościuszki w Rudzie i ulicą Trakt Kaliski na terenie gminy Wieluń i dalej kontynuuje przebieg ulicą Czereśniową w miejscowości Wierzchlas. Długość tego szlaku to jest około tam 4 km 700, z czego około 3 km położonych jest na terenie gminy Wieluń.
W sumie inwestycja będzie kosztować około 7 300 000 złotych, a cały projekt jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Programu Regionalnego Fundusze Europejskie dla Łódzkiego 2021-2027 w kwocie prawie 6 200 000 złotych.
Na przyległym obszarze, na odcinku od skrzyżowania z ulicą Wojciecha w stronę granicy z gminą Wierzchlas, na odcinku około kilometra 300. Tutaj gmina zamierza realizować też budowę drogi. Uzyskała wsparcie z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych w wysokości około 200 tysięcy złotych. Planowana, jesteśmy po otwarciu ofert i oferty tutaj mieszczą się w przedziale od miliona do 1 500 000. Założony budżet to było właśnie około 1,5 miliona złotych. No, w tej chwili trudno powiedzieć, który z oferentów będzie to zadanie realizował. W przypadku zarówno budowy tego szlaku, jak i budowy tej drogi. Termin zakończenia to jest jesień tego roku, więc lada chwila powinniśmy się spodziewać poprawy infrastruktury takiej dedykowanej rowerzystom.
Będzie też infrastruktura towarzysząca w postaci dwóch drewnianych wiat, jedna na terenie gminy Wieluń, a druga na terenie gminy Wierzchlas. Rowerzyści będą mogli skorzystać ponadto z dedykowanej trasie aplikacji, a album turystyczny promujący powstały szlak rowerowy będzie stanowił kompendium wiedzy historycznej i wiadomości o trasie.
O szlaku to już wszystko, ale mamy jeszcze jedną kwestię. Otóż Maciej Preś nie jest już naczelnikiem Wydziału Inwestycji i Rozwoju Urzędu Miejskiego. 1 sierpnia szefem wydziału został Łukasz Fil z Olesna. Ma 41 lat, ukończył Politechnikę Opolską, a z wykształcenia jest inżynierem elektroniki i telekomunikacji, inżynierem zarządzania i inżynierii produkcji oraz magistrem inżynierem budownictwa. Maciej Preś pozostaje w wydziale, będzie zastępcą Łukasza Fila. Obydwaj panowie obecni byli na nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej, relacja z której u nas już niebawem.